Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W dzisiejszym odcinku więcej demonów, rozmów i w ogóle. Miałem poza nagraniem zrobić sobie parę demonów, kupić i w ogóle, ale jednakże nie chce mi się. Nie chciało mi się, nie sądzę, żeby były mi teraz jak, jakoś tak bardzo potrzebne, więc mogę równie dobrze pogadać z trzema znakami zapytania. Otóż trzy znaki zapytania to Shoji, dziennikarka, która bada zamknięcie Tokio. A my udzielamy wywiadu. Chociaż nie tyle wywiadu, ile po prostu mówimy i w ogóle ja. Da, da, da. A, wczoraj spaliśmy w parku chyba. Nie, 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 spaliśmy na cmentarzu, ale nie było takiej odpowiedzi niestety. Mm, nie mogliśmy iść do domu. A, iść do domu, siąść przed laptopem i no life iść. Tak, to jest marzenie każdego dziecka. Szczególnie jeśli jesteśmy Darkim Brando. O tak, Darki Brando. A kiedy się skończy, nie wiadomo. Da, Shoji. Ach. Wszystko to jest wielki spisek i ma. A, otóż mamy bardzo ciekawą plotkę do sprawdzenia, czyli że autostrada jest połączona z metrem. Akasaka Tunnel. Dlatego też będziemy musieli to sprawdzić. Ale co spowodowało? A, ona sama słyszała plotkę, że to jest po to, żeby potwory nie wyszły. Potwory, czyli zapewne demony. Demony, które i my mamy. No tak, ale teraz nas karmią kłamstwami i w ogóle. I ludzie wyciągają wnos- wnioski. O, tak się dzieje. Tak, panika występuje, kiedy ludzie nie mają informacji i wyobrażają sobie najgorszy scenariusz. Dlatego też mówi się, że och, wyciekł trujący gaz i w ogóle i takie tam. No ale cóż. My tu gadu gadu, a tam czekają demony, żeby je, nie wiem, zabić.
A, Tokyo Lockdown. Tak, rząd wie o demonach. Ojeju, to takie straszne. Właściwie to... E, nie nagrywałem sporo, ani nie grałem w Devil Survivora. Mm. Tak chciałem zobaczyć, co będzie ten... W Lapis Mailu, ale to nie jest to, co ja myślałem, że będzie. Możemy iść do Mari, do... Tutaj... Hmm. Ja chcę pogadać z Kaido. Z Yuzu nie będę gadał, bo to Yuzu. Hmm. A, no tak, on opuszcza swój gang? Zapewne. Akasaka Tunnel. Jej, będzie akcja, będzie się działo. No tak, trzeba zobaczyć, czy ta plotka jest... Eee, trzeba sprawdzić plotkę, tak, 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 co ja mówiłem. Brain lag. Ej, zgliczowana Yuzu. Gagi-san. No. Nie ma czasu na gadanie. Charge. Eee, zniszczyć kompy, czy rozwalić demony? Rozwalić demony naturalnie. Defeat all demons. Zobaczmy, co mogę skrakować. Ele... <gasps> Elegance. Me gusta, me gusta so much. Watchful. Ej, nie. Dlatego każdy będzie próbował krakować Elegance. To jest priorytet w tym momencie.
Niestety ty nie możesz latać, więc będziesz musiał przejść naokoło. Ty też. Ty możesz latać. Właściwie to zrobimy w takim razie inaczej. Ty dasz jemu co, a ty będziesz mieć e, Wajra ogr, Wajra ogr. Ogra. No i Wajra w, odwo w odwodzie. Ach. Czyli ciebie, nie ciebie. Ciebie mogę przestawić tutaj, bo ty do niego od razu polecisz. I Yuzu tutaj na pierwszej linii. To powinno się udać. Ale kogo ja oszukuję, to się na pewno nie uda. Ech. Jesteś weak na force. Ech. A ja akurat nie mam nic na force. Niemniej jednak Ice Dance. No i Buffu. I atak? Tudum. Um, okej. Aha, to było... To było mocne. A ja mam Zan. Nie, nie pamiętałem, że mam Zan. Jej, marnowanie many. A w tle mi dzwoni telefon. Świetnie. Nie, przepraszam, nie mogę teraz odegrać, odebrać, gdyż nagrywam. Nie, Elegance na razie mi się nie przyda. What do you think you're doing? Or... Dum, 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 dum. Dlaczego? Master Beldr? Hmm. Aj. Come out, come out, wherever you are. Multiplying. Hmm. Hmm. E, nie. Ha, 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 pamiętałem, pamiętałem tym razem. Ha, ha, ha. Ah. John Bayan musi umrzeć. I naprawdę będę musiał dać e, lepsze demony sobie. Patrzcie, jak ja po tyłku dostaję w tym momencie. A, to jest straszne. W ogóle ty masz Zio. Go nie używasz.
Niestety nikt tutaj nie umie leczyć. Nie. A, żegnaj Kabusa. Miło było cię znać. Zio. W sumie Agi spróbuj. Czy tam Adzi. Nie wiem do końca, jak to się wymawia, ale au. siedem. Spoko. Jej. Nie podoba mi się tylko, że jedynie Kobold ma u mnie ekstraturę w tym momencie. Wow. I co ja mam zrobić z taką Yuzu? Co ja mam z nią zrobić? A, tam ci będą stać i się nie ruszać, spoko. Harry Jack. Moje szczęście, że nikt tutaj nie jest podatny na... Mm, z buffu? Raczej buffu. To naprawdę nie był najlepszy pomysł. Ech, naprawdę, po tej walce idę fuzjować i kupować demony, bo to dzisiaj jest śmieszne. No ale ciebie chcę, żebyś zaatakował tego. Może jednego Harry Jacka chociaż ci się uda zabić. Au. Jeszcze plus poison. Jej, ktoś ginie. Au. To jest smutne. E, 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 e. Przynajmniej główna postać się do czegoś przydaje. A pamiętam, że ktoś mnie namawiał, żebym robił e, główną postać pod ataki. <laughs> Nie. Niestety to tak nie działa. Ale mimo wszystko potrzebuję siły. Ile ja chciałem mieć siły? dziesięć? Aggravate Arc.
Oczywiście, że chybił. Oczywiście, że chybił. Bo jedyne, co w tej grze trafia, to szlak. Jeny. To się zaczyna robić nudne. Że ten, że te niekończące się fale wrogów i w ogóle. Dawaj, Zio. Wow, za całe dziesięć. Wow. No to tylko słabe Bilwisy. Nic, czym należy się przejmować.